O! O kurwa!
Cały jesteś, Kamil?
Kamil! Kamil! Kamil, Kamil!
Jesteś?
Jestem.
Dawno cię nie było.
Dawno.
Kurde.
Robota goni robotę.
Ja robotę, kurwa, przy, przytyłeś!
No.
Siedzisz.
Siedzi i pije.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz w, tyg- raz w tygodniu jestem trzeźwy, także spokojnie.
To, to, to tak jak, tak jak my wszyscy w sumie, nie? Lecimy na wakajki. Nie
Do głównej, do głównej, bo nie wiem jak się wycofać.
Nie, tutaj w lewo skręcamy, w lewo.
Czy tam? Dobra.
Pierwsze na maka, na maka jedziemy.
Na sraka.
Uno sekundo.
Może babcię weźmiemy.
Tak, bo powiedzieć, że jedziemy do Częstochowej.
Mam miejsce z tyłu. O.
<laughs> Au. Dzisiaj Jacek?
No jeszcze tylko jeden pasek.
Zabierasz się do, zabierasz się do tego jak Ruski za wojnę.
Byle jak, byle było, tak?
Ta. Z boszczem ściapie. Ja pierwszy pojadę.
O, no dziś.
Pa, pa.
Widzenia! Świat się zmienia.
<laughs> Ej, wódki zapomniałem.
Je.
Kurde.
Ja myślę, że pierwsza była spakowana, jak u mnie.
Nie, ale właśnie ja nie brałem.
Ja też nie wziąłem.
A ja mam coś dobrego do poczęstowania.
No, ja już, ja już, ja już widzę te wasze poczęstunki. A później będzie ebe, ebe.
B, B.
Tak.
Eee, nie, kupimy sobie w Biedrze tam. A więc Dzikie Ryje jadą na wakacje. Jest z nami, jest z nami quadowy vlog. Jacek, którego dawno, którego dawno nie było.
Siema.
Jest Krzysiek, który jest pierwszy raz na Interkomie z nami. Ale jedzie już drugi raz. Cześć, Krzysiek!
Witam, witam wszystkich.
<laughs> Eee, no, no, i, no, no i ten, no i ten, i ja, ja, jak mu tam, ten, na tym
Cześć, pierwszy raz.
Łysy z Brothers.
Polarisie, <laughs> Łysy Brothers, hashtag E B E B.
Łysy z Brothers.
<laughs>
B, B. Witam, witam.
Tak, tak, bo Tomek jak popije, to jak się go coś zapytasz, to zawsze odpowiada E B E B. <laughs>
Tak jest, nie kłam.
Ojcie panie, dobra, lecimy na wakajki. O.
A, ta, a tak uszczegółowiając, bardzo rzadko reaguję na Krzysiek, od zerówki mówią na mnie saper.
A, saper.
Saper.
Od nazwiska, dlatego jakoś tak bardziej, nawet teściowa do mnie mówi saper.
Dobra, czyli jedziemy z saperem.
Czyli do siebie bez flaszki nie podchodzi, nie?
<laughs> Dokładnie. Tylko raz, tylko raz. Ciekawe, jak dzisiaj będą z temperaturą się zachowywały nasze Polarisy, bo ostatnio jak żeśmy jeździli u Daniela i było tak ze trzydzieści dwa trzydzieści trzy stopnie, jeszcze po tych trawkach tam, to nasionami momentalnie zabijało chłodnicę i tak, kurczę, temperatura była taka sztos. <laughs> Można by jajka, jajecznicę robić dobrze.
No ale wiesz, bez, bez długich spodni ciężko jest jechać. Ostatnio pojeździłem sobie tak, tak e, lajtowo i tak dowalało właśnie od silnika, że...
Czego? Gałęziami. Aha, okej. Jedziemy na wakajki. Będziemy palić śmieszne fajki. Ram pam pam pam. <laughs> O, to jedzie kurde gość na ciągniku rolniczym, a nie.
Ebe, ebe.
Nie no, Kamil, ja też jadę.
No tak, no w sumie wszyscy jedziecie na ciągnikach. Tylko ja mam... A nie, jeszcze Tomek ma. Samochodowy inny.
Namioty wzięli?
Tak. Ostatnio, bo ostatnio chłopaki z Promil Składu też byli na takim wypadzie, nie? Ja się ich ostatnio pytam, <laughs> gdzie spali? Oni mówią, że nie wiedzą.
Aha. Nie na darmo promil składzie nazywają, tak?
Haha, dokładnie. Krzysiek, saper,
Ale wiesz,
Jestem, jestem.
ten, elewację zaczyna, zaczęli robić przedwczoraj. U mnie już.
Dobra, to zaglądnę poniedziałek, wtorek, ten kabelek do tych drzwi se sprawdzę jeszcze raz. Żeby mieć pewność.
Aha, no, aha, no, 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 no właśnie.
No. Za, ale to do, na razie z steropianem jadą, nie?
Tak, tak, ale i na razie budynki gospodarcze, wiesz?
A, no to super, no to ja sobie poniedziałek, wtorek tam zaglądnę.
No.
Bo resztę mamy raczej ogarnięte, tylko ten kabelek do drzwi, co tak.
Wiem, wiem. Że, że, żeby to nie były drzwi w jedną stronę.
Nie mogliśmy się zdecydować. Tak.
Tylko wyjściowe.
Takie w tej, we, takie w tej i we w te.
<laughs> Tak jest.
wejściowo-wyjściowe. Ojżeś tu, panie na kurzu.
Tak, nie, to zwolnić, panowie, jak coś to mówcie, to zwolnię, bo...
Nie, może margines większy zrobimy i tyle. Jedź, Kamil, jedź.
W sensie odstęp?
No ja, no ja cię po prostu oddalę.
Tak. Nie, bo wolnie nie ma sensu jechać, bo...
Dokładnie, bo jest parę kilometrów do zrobienia.
Bo, bo, ile, ile, bo ile będziemy trzeźwi siedzieć, nie?
No o to chodzi.
No bez przesady, ja mnie już smaki łapią.
<laughs>
<laughs> Coś tu jeszcze nie wypił?
<laughs> Nie no, na Statoilu małpeczkę wziąłem, ale...
Ale kurde, foty żadnej nie strzeliliśmy przed wyjazdem, ale...
Jeszcze cykniemy.
Na biwaku strzelim.
<laughs>
No, zagadaliście mnie. Kamil, piłę wziąłeś?
Tak, wapiłę, drabinę, wszystko wziąłem, no.
<laughs> Wiaderko.
Wiaderko. Co ty, żebym ja piłę brał, to chyba by mnie pogięło, nie?
Kamilcu, no ale celowo świecisz to światło z tyłu, czy...
Aha, świecę, dobra. Już nie.
Myślałem, że doświetlasz odcinek w lesie, żeby...
Tutaj sobie cztery zapnijcie, żeby przejechać przez to.
Ja jadę na twardego, najwyżej mnie wyciągniesz.
No tak.
Kamil, a czego cię do Lubeni wydarło?
W sensie?
No czego akurat buduje się w Lubeni, a nie w Kolbuszowej Górnej?
No bo, no bo, tam, no bo tam jest pięknie.
Tam, tam są tereny dopiero.
Tam są tereny, ja tam stary wychodzę z domu przed garaż i czuję się, jakbym był na wakacjach.
Wiem. Ale tak robiłeś traka, bo się wzorowałeś na tym, że łapać się szlaku, czy powiedziałeś, że będzie przejezdne, czy jak?
Ale kiedy... Te, nie, normalnie wiesz, no rysuję sobie. Tego nigdy nie wiesz, czy jest przejezdne, ale zazwyczaj jak są jakieś drogi na mapach, no to jakoś przejezdna jest. Czy bardziej, czy mniej.
Wiem.
Ale jakoś jest. Przeważnie.
A, czas, a czasem sobie gdzieś porównujesz w geoportalu, czy coś takiego, czy tu przejedziesz, czy jest droga?
Zawsze, zawsze, zawsze. Yy, mapy satelitarne, no i drogi, nie?
Wiem.
Ale to tak nie zawsze się też pokrywa, nie? Zawsze trzeba zaplanować i później trzeba przejechać. Jak tak, jak przyjedziesz, zweryfikujesz, no to...
Zweryfikować, wiem. Ale tu kurwa ładnie.
Czasami się zdarzy jakiś pastuch, nie? Na drodze.
Tak, tak, to czasami się zdarzy pastuch i trzeba go ominąć, nie?
No.
Dlatego się jedzie traskę objechać i później jakieś modyfikacje wprowadzić na, na następny raz, nie? Ewentualnie. Także takie planowanie tras to nie jest wcale takie łatwe. Zresztą zobaczycie dzisiaj, na pewno coś tam będziemy szukać, nie?
A kurwa.
Szczególnie za tymi Rowczycami taki odcinek jest. Bo pamiętasz, Jacek, wtedy co nam tak najdłużej zeszło, nie?
No to, to się tam po...
Tak zar, zar, zaraz tam co, przez takie pole musieliśmy przejechać koło takiego domu, co się budował, co tam nie było przebitki. Co, co już kobi, ko, kobiety wychodziły.
O ból.
<laughs> Drzeć, drzeć, drzeć mordę.
Tak. No panowie, a ja się jeszcze dobrze nie zdążyłem rozpakować, a to już następna przygoda.
A bo właśnie, kiedy ty wróciłeś, Jacek, z tej Chorwacji?
No wiesz co, w niedzielę. W niedzielę tak koło południa dojechaliśmy.
No, no, no to ledwo co zdążyłeś wyczeźwieć.
<laughs> Jeszcze nie wytrzeźwiałem. <laughs>
<laughs> Dokładnie. To elegancko. Z wakacji na wakacje.
To dlate...
I do...
Dlatego go kolega przywiózł.
A no tak.
Widoki.
<laughs> A tam jeździliście, co? Widzieliście się tam z Piotrkiem w ogóle?
Wiesz co, y, było tam parę, parę kładów do wypożyczenia, ale powiem ci, raz, że gorąco jak chłopie, tej koszulki bym nawet nie założył pewnie, bo bym się ugrzał.
Wiem, wiem, no.
A dwa, że już czasu też nie i, i wiadomo, nie?
A z, a z Piotrkiem się tam widziałeś?
Tak, tak, pochlaliśmy troszkę, także.
A! No.
<laughs> Pozdrowienia dla Piotrka, nie żałuję.
Czyli... Dokładnie. Ha, czyli wakacje zaliczone były, to dobrze.
Zaliczone, zaliczone.
Kładziorów nie wypożyczaliście, nie? No bo... Bo tak jak w sumie Błażej mówił, że tam jest, kurczę, wiesz, no trochę za gorąco jednak na takie yy, teraz, nie?
Wiesz co, e, trzydzieści minut e, w Dubrowniku, nie?
No.
E, na takiej zajebistej górze były tam kładziorki cewki, ale to takie, wiesz, tam mikroty, nie?
No. No.
E, trzysta pięćdziesiąt kun,
O.
około
sto siedemdziesiąt złotych, dwieście, no.
dwieście, około dwieście złotych za, za pół godzinki, nie?
No, no, no.
Mi się marzy z kładziorem pojechać, kurczę, gdzieś na jakieś, wiecie, jakaś Albania czy Czarnogóra, czy, czy no cokolwiek, nie? Albo Chorwacja nawet. W sensie tylko trzeba by zebrać taką ekipę, żeby więcej osób pojechać, nie? I tak samemu sobie tam pojeździć, na swoich kładach. Strasznie mi się to marzy. Bo ja takich organizowanych wypraw nie lubię, bo bardzo nie lubię się tak dostosowywać pod kogoś, nie? Tym bardziej, że no po, po, po kilkaset, tak, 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 po kilkaset kilometrów dziennie czy coś, to nie, ja bym już tak zrobił.
Nie, to, to gonitwa jest, nie?
pięćdziesiąt później napił, odpoczął, pozwiedzał. W drugi dzień, w drugi dzień to samo.
pięćdziesiąt, o.
<laughs> Dokładnie.
Ale tam wiesz, no raz, że gorąc i też tak teren jest trudny, nie?
Kamienisty, nie? Such,
No.
Ale, ale w tamtym roku, jak byłem w Albanii, rozmawiałem z takim Polaczkiem, co tam mieszka, wynajmowaliśmy od niego auto i on mówi, że zamiana kolejności ty, typu najpierw się najechać, a później pięćdziesiąt kilometrów tam nie jest takim dużym problemem.
suchy. Tak, czyli że fajnie. <laughs> To jedziemy, jedziemy! Zawracamy!
Dobra.
Kurczę, dobrze, że mi e, ten namiot z Decathlonu przyszedł. To tak ostatni gwizdek, wczoraj.
A co wziąłeś? Black and Fresh?
A nie wiem, może? Nie, two seconds, coś tam. Nie, nie, to ten taki... Nie wiem, taki samorozkładający się, nie wiem, nie znam się.
Gdzie siłę? Przecież one są duże te samorozkładające.
Dwuosobowy.
No ja też na to, za tym patrzyłem, ale one mają takie duże koło po złożeniu jest.
Nie, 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 nie te, nie, nie, nie te z tym stelażem, wiesz, tylko takie, co go rzucasz i ciągniesz za taki sznureczek i on się tak rozkłada jakoś, ale nie wiem, jak to działa, dowiem,
Nie? A, wiem.
Ale...
dowiem się wieczorem.
Ale pośmiejemy się przy składaniu, ci powiem chyba.
Mo- możliwe, ale najbardziej to się rozczarowałem, ee, bo zamówiłem sobie na militaria kropka p l, nie? Bo w militaria kropka p l masz tak, że jak zamawiasz do dwudziestej pierwszej, to na drugi dzień już masz paczkę, nie? Bo oni mają jakąś taką umowę z D H L-em, że tam bardzo późno kurier przyjeżdża i na drugi dzień jest dostawa, nie? I za każdym razem, e, za każdym razem to się udawało, nie? I dlatego lubię tam zamawiać, co nie? A wczoraj sobie zamu- przedwczoraj sobie zamówiłem jakąś taką żywność, nie wiem, ratyfikowana to się nazywa, czy jakoś tak, że...
Lio, liofilizowana.
No to prawie, <laughs> pra, prawie zgadłem.
Gratyfikowana, tak.
<laughs>
A da, da, jeszcze, jeszcze goś nie pił, już mi się kurwa
Prawie
Tak.
język plącze.
I zamówiłem sobie to, stary, i no, że mi przyjdzie na wczoraj.
A. Prosto, prosto.
Że mi przyjdzie na wczoraj. No ale jeszcze sobie tam dorzuciłem, stary, e, solniczkę za dwanaście złotych, nie?
O kurwa.
Taką, taką jakiś przy, przyprawnik tak zwany, nie?
No, no.
Stary! I mi kurwa nie wysłali tego, bo tego przyprawnika nie mieli, rozumiesz?
Oby. A to nie mogli napisać mail albo...
Nie, na, na, napisali maila o, o, o osiemnastej, ja im odpisałem, jest tą solniczkę, żarcie mi wysyłajcie, bo na wakacje jadę, nie?
O...
No ale oczywiście już nie ogarnęli tego samego dnia, tylko dopiero drugiego dnia mi odpisali około dziewiątej, że nie ma problemu, wysyłamy zamówienie, nie?
No tak.
A pedały.
Wiesz, na drugi dzień. I ja mówię, o wy dziady, nie? Ja mówię, nie, to proszę anulować, ja jutro jadę na wakacje, ja to żarcie zamawiałem na wakacje, a teraz to mi to jest niepotrzebne, nie? No i tak się zawiodłem, no ale trudno, no zdarza się, też mają zapierdziel teraz, nie?
Nie przejmuj się, Kamil, otworzymy moją paczkę.
Co tam masz?
A, dzisiaj bigosik.
He?
A ja też mam bigos.
Ty świnie biłeś, nie?
Ale, ale w słoiku. Może wytrzyma.
Także generalnie skończyło się u mnie na konserwie z żabki. Liczę, yy, nadzieję pokładam w tej Biedronce tam na miejscu.
A będzie renament.
<laughs> Tak, dokładnie.
A Kamil, e, powiedz mi teraz, słychać mojego quada w interkomie, czy nie?
Nie, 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 teraz już jest dobrze. A to bo to przez to właśnie było, że miałeś mikrofon odwrócony, nie? I zbierał dźwięk, wiesz, z zewnątrz.
A, ale Kamil, myśmy go obracali na wyjeździe.
<laughs> Wiem, mój, mój błąd, no.
W dobrą stronę.
Ja ci źle obróciłem.
Dobra, flaszkę postawić w klubie i będzie.
Posta- na, namiot ci postawię.
Oho.
<laughs> W klubie disco.
Go, go.
A kto to dzisiaj muzykę zapodaje?
Saper, mówił, że będzie.
D J Saper!
Ja mam nagłoś...
Super?
Ja daję nagłośnienie.
Okej.
D J Saper, D J.
To tak z połowa to disco polo, nie?
A jak? Tylko, tylko. Nie będziemy dziadostwa słuchać.
A jak?
Para, pa, para, pa, pa.
O!
A.
A, au!